Szanowni Państwo, prędkość, prędkość i jeszcze raz prędkość, a za tą prędkością kolejna przyczyna alkohol. To główni sprawcy tragicznych wypadków na polskich drogach. I dzisiaj właśnie chcielibyśmy o tym porozmawiać. Państwa gościem jest naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego, pan Grzegorz Będkowski. Spotykamy się tutaj przed Komendą Powiatową Policji, bo jest naprawdę, panie naczelniku, o czym rozmawiać.
Tak, dzień dobry Państwu. Oczywiście, tak jak Pan powiedział, jest o czym rozmawiać. Nie jest tak słodko na naszych drogach, jakby nam się wszystkim wydawało. Chcielibyśmy, żeby było zero zdarzeń drogowych, zero osób rannych, zero ofiar śmiertelnych. Niestety nasze statystyki wskazują, że jest troszkę gorzej. Mówił Pan o alkoholu. Alkohol tutaj pojawia się również w przypadku zdarzeń na terenie powiatu sieradzkiego. Ja tylko przypomnę, że to są bardzo karygodne, niebezpieczne zachowania. Ktoś, kto wsiada po alkoholu do pojazdu, no jest potencjalnym zabójcą, tak to należy powiedzieć. W pierwszym półroczu tutaj na drogach naszego powiatu odnotowaliśmy 31 zdarzeń drogowych, gdzie w tle był alkohol, dwie osoby zostały ranne. Zakładamy, że prawdopodobnie do tych zdarzeń by nie doszło, jeśli by kierujący byli trzeźwi, tak?
Panie naczelniku, to jest taki fenomen i różni naukowcy, nie tylko państwa jako policja, zastanawiacie się nad tym, jak to jest możliwe. Prowadzimy od wielu, wielu lat wspólnie w całej Polsce kampanię przeciwko mordercom, takich nazwijmy, którzy są po alkoholu, a mimo wszystko w skali roku tysiące nietrzeźwych kierowców dalej państwo zatrzymujecie na polskich drogach.
Tak, zatrzymujemy. Ja za chwileczkę powiem, jakie to są cyfry, ale to, co pan powiedział, my wszyscy nad tym się zastanawiamy, dlaczego tak się dzieje, bo policja czy inne instytucje, które mają wpływ na bezpieczeństwo, no wpajamy od najmłodszych lat wszystkim uczestnikom ruchu drogowego, że jazda po użyciu alkoholu czy w stanie nietrzeźwości jest w Polsce zabroniona. No, masa kierujących jest zatrzymywanych po alkoholu. Ja powiem tylko, że w pierwszym półroczu tutaj na drogach powiatu sieradzkiego zatrzymaliśmy 112 nietrzeźwych kierujących. Sprawdziliśmy stan trzeźwości prawie 11 tysięcy kierujących, a w skali województwa mogę powiedzieć, że w pierwszym półroczu policjanci ujawnili ponad 2,5 tysiąca nietrzeźwych, gdzie było wykonanych ponad prawie 133 tysiące badań kierujących pod względem trzeźwości. Także jest to jakiś problem, tak? Wszyscy z tym walczymy. W stanie nietrzeźwości tutaj zagrożenie jest karą pozbawienia wolności do lat 2. Poza tym bardzo ważna rzecz, tracimy prawo jazdy na 3 lata. I to jest minimalny okres, na jaki sąd może nam ten zakaz pojazdów orzec. Poza tym kolejna rzecz, 5000 zł jest to świadczenie na Fundusz Pomocy Pokrzywdzonym oraz pomocy postpenitencjarnej, ale co bardzo ważne, w przypadku zdarzenia, gdzie w tle jest alkohol, nie działa nasze OC.
Docierają do nas w naszym regionie również sygnały, że Są też rekordziści, którzy naprawdę, i to kobiety również, które potrafią wsiąść i mieć powyżej 3 promili i co ciekawe wozić jeszcze dzieci.
Tak, no, tak jak pan powiedział, są to bardzo karygodne zachowania. Takie przypadki się zdarzały na terenie naszego powiatu, gdzie to stężenie alkoholu zbliżało się tam nawet i do 4 promili. No, naprawdę tutaj ciężko nam zrozumieć takie osoby, które coś takiego robią, tym bardziej, tak jak pan powiedział, że jeszcze w tle się pojawiają nasze pociechy. Tak? No, w przypadku jakiegokolwiek zdarzenia to bezpieczeństwo naszych dzieci jest zagrożone, nie tylko naszych dzieci, ale również i innych użytkowników naszych dróg. Także apelujemy o rozsądek, o rozwagę.
Porozmawiajmy teraz o brawurze i o prędkości. No, okres letni sprzyja temu, żeby nadepnąć do samego spodu.
Prędkość jest jakby tutaj kluczową przyczyną zdarzeń drogowych. Mogę powiedzieć, że w dniu dzisiejszym na terenie całej Polski prowadzone są działania prędkość. Celem tych działań jest poprawa bezpieczeństwa na naszych drogach poprzez ujawnianie no, piratów drogowych, tak należy te osoby nazwać. Poza takimi działaniami ogólnokrajowymi oczywiście policjanci w całej Polsce każdego dnia ujawniają osoby, które przekraczają prędkość. No, szanowni Państwo, wiemy dobrze, że praw fizyki się nie oszuka, tak? Pojazd nie zatrzyma się w miejscu. Jeżeli te prędkości są dopuszczalne, no to tej wersji się trzymajmy, tak? Czyli jeżeli jest w obszarze 50, no to jest prędkość dopuszczalna. Wcale nie jest powiedziane, że musimy jechać 50, możemy jechać mniej, tak? Zależy, jakie są warunki na drodze, jakie są warunki ruchu. Każde o 10 więcej, był kiedyś taki program, taka kampania społeczna, powoduje, że ta droga hamowania gwałtownie wzrasta i czasami nie jesteśmy w stanie już wyhamować. Powtórzę jeszcze raz, praw fizyki się nie oszuka, samochód nie zatrzyma się w miejscu. Tak jak wszyscy mówią, prędkość zabija, tak? I niestety to się potwierdza w życiu codziennym. Ja tylko mogę powiedzieć na przykładzie naszej trasy S8, tak? Tutaj prędkość dopuszczalna jest 120 km na godzinę. Te prędkości, no niestety kierujący przekraczają i przy tak wysokich prędkościach jakiekolwiek zdarzenie na drodze, czy to naszej S8, czy na innych drogach szybkiego ruchu, czy na autostradach, no powoduje bardzo poważne konsekwencje, tak? Pojazdy są rozbite, droga jest zablokowana, to powoduje potężne utrudnienia w ruchu. Teraz jest okres wakacyjny, wszystkim się spieszy, tak? Jedziemy na wakacje, czy wracamy z wakacji. W przypadku jakiegokolwiek zdarzenia droga jest zablokowana i niestety musimy swoje odstać, także apelujemy, tak jak wcześniej mówiłem, żeby nie jeździć po alkoholu, tak teraz też apeluję, żebyśmy poruszali się w tych prędkościach dopuszczalnych. Jeżeli jest niebezpiecznie na drodze, duże natężenie ruchu, zmniejszamy tą prędkość tak, abyśmy mogli w odpowiedni sposób zareagować i wyhamować.
Wkrótce niestety kończą się wakacje. Dzieci, młodzież najprawdopodobniej od 1 września wróci Do szkół większość z nich będzie przemieszczała się pieszo, rowerami. Ci najmłodsi, miejmy nadzieję, pod opieką rodziców lub innych opiekunów. Porozmawiajmy, bo chyba czas i pora na to, żeby porozmawiać o zmianach przepisów ruchu drogowego.
Zmienił się szereg przepisów w połowie tego roku związanych czy to z prędkościami dopuszczalnymi, czyli 50 km obowiązuje na obszarze zabudowanym przez całą dobę. Wcześniej było to między 23 a 5 mieliśmy 60, tak teraz ustawodawca tą prędkość wyrównał. Oczywiście pojawiły się nowe przepisy w zakresie pieszych, w zakresie hulajnog elektrycznych. Żeby w ogóle się poruszać hulajnogą elektryczną i zgodnie z przepisami, trzeba mieć co najmniej kartę rowerową. Naprawdę warto się zapoznać, ponieważ tam jest cała masa przepisów w zakresie między innymi hulajnog elektrycznych, jak również pieszych. Te informacje znajdują się czy na stronie naszej komendy, czy na stronie Komendy Głównej, czy na stronie Komendy Wojewódzkiej.
A co z bezpieczeństwem na przejściach dla pieszych?
Pamiętajmy, że przepisy, które się zmieniły, obligują kierującego do ustąpienia pierwszeństwa pieszemu, który znajduje się na przejściu dla pieszych lub na takie przejście wkracza, tak? Tylko bardzo ważna rzecz, żebyśmy wszyscy o tym pamiętali, że dalej obowiązuje przepis, który zabrania nam wejścia bezpośrednio przed nadjeżdżający pojazd. I również to dotyczy przejść dla pieszych. Czasami nasze zachowania w rejonie przejść dla pieszych są dla kierującego zagadką, tak? Czyli jeżeli planujemy przejście przez pasy, to róbmy to w taki sposób, aby każdy uczestnik ruchu drogowego wiedział, co my zamierzamy zrobić, żeby nie dochodziło do sytuacji niebezpiecznych. Każdy z nas musi o to bezpieczeństwo zadbać. Jeżeli nikt za nas tego nie zrobi, sami musimy dbać o swoje bezpieczeństwo, bo w przypadku kontaktu człowieka z pojazdem, no niestety dla człowieka kończy się to bardzo poważnymi obrażeniami ciała, a w takim drastycznych momentach również śmiercią.
Panie naczelniku, w skali kraju te statystyki są wręcz porażające. Bardzo dużo ludzi ginie niestety na polskich drogach. Jak to wygląda w naszym regionie? Pytam tutaj o dane za pierwsze półrocze, bo wypadki śmiertelne również u nas były.
I jeśli chodzi na przykład o 2020 rok, to w skali całego tego roku na terenie całej Polski, jak również na terenie powiatu sieradzkiego, było mniej wypadków drogowych, mniej osób zginęło i mniej osób było rannych, ale i tak to są, tak jak pan powiedział, porażające liczby, bo średnio w 2020 roku na naszych drogach zginęło około 2,5 tysiąca osób, tak? Czyli do czego to można porównać? Co roku miasto typu Błaszki Warta znika z naszej mapy, tak? Czyli to są dosyć duże cyfry. Tak, no, wszyscy staramy się, aby było tego jak najmniej.
Porażające cyfry po prostu.
Jeżeli popatrzymy na statystyki ogólnoeuropejskie, to niestety jesteśmy w czubie, ponieważ w Niemczech jest 10 razy wypadków więcej niż w Polsce, ale ginie mniej więcej tyle samo osób. Także tutaj ta nasza śmiertelność w wypadkach jest dosyć duża. To oczywiście wszyscy staramy się, aby tego było jak najmniej. Jeśli chodzi o powiat sieradzki, To w pierwszym półroczu 2021 roku mieliśmy mniej wypadków niż w analogicznym okresie roku ubiegłego, bo mieliśmy takich wypadków 21, w tamtym roku mieliśmy 27. Niestety liczba osób zabitych jest na tym samym poziomie, czyli w tamtym roku zginęło 7, w tym roku również 7. Jeśli chodzi o osoby ranne, też w tym okresie mamy więcej o osobę ranną. To jest pierwsze półrocze. Jeszcze mogę tutaj Państwu...
No właśnie chciałem zapytać o okres wakacyjny, panie naczelniku. Czy on ma wpływ na te tragiczne statystyki?
Znaczy ja powiem tak, wiemy, że w okresie wakacyjnym ten ruch pojazdów jest bardzo duży. I taka ciekawostka, nasze statystyki wskazują, że czym bardziej prosta droga, czym ładniejsza pogoda, czym bardziej sucha jezdnia, to coś będzie. I jeśli chodzi tutaj o teren powiatu sieradzkiego w okresie wakacyjnym, czyli mówimy tutaj od 25 czerwca, ja mam dane do 11 sierpnia, na terenie powiatu mieliśmy 6 wypadków, czyli to jest mniej o 3 niż w tamtym roku. Zginęła jedna osoba, czyli mniej o 3 niż w tamtym roku. Osób rannych mamy o jedno więcej, czyli patrząc na statystykę jest tutaj ciut lepiej, pozytywny trend, ale oczywiście wszyscy byśmy chcieli, żeby te wszystkie słupki były na poziomie zerowym.
Ciut lepiej. Wiem, że trwają również prace nad zmianą szeregu przepisów, które będą tak gdyby swoistym batem.
Ustawodawca podjął prace legislacyjne nad zmianą przepisów, czy to w zakresie ustawy Prawo o ruchu drogowym, ale również szeregu innych ustaw, w tym m.in. ustawy Kodeks Wykroczeń. Ja tutaj podam Państwu kilka elementów, które mogą się w tych przepisach pojawić. Czyli pierwszy element jest taki, że kwota grzywny w postępowaniu sądowym zostanie podniesiona z 5 tysięcy do 30 tysięcy, tak? Czyli
Bardzo bolesne.
dosyć duża różnica. W postępowaniu mandatowym będziemy mogli nałożyć grzywną do 5 tysięcy złotych. Kolejna ważna rzecz, że przekroczenie prędkości powyżej 30 km na godzinę i czy to w obszarze zabudowanym, czy niezabudowanym, tutaj mandat będzie w kwocie nie mniej niż 1500 zł. Jeżeli takie wykroczenie popełnimy w ciągu dwóch lat, tutaj kwota mandatu już będzie nie mniejsza niż 3000 zł. Poza tym ustawodawca robi kolejny krok w celu poprawy bezpieczeństwa w rejonie przejść dla pieszych. Czyli te wszystkie wykroczenia, które będą popełnione w rejonie przejść dla pieszych, tu mówię o omijaniu pojazdu, który się zatrzymał, tak, czy wyprzedzaniu przed i na przejściu dla pieszych, czy nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu, będą, tutaj kwota mandatu jest również 1500 zł. I tak jak poprzednim powiedziałem, w przypadku, jeżeli takie samo wykroczenie popełnimy w ciągu 2 lat, ta kwota <laughs> mandatu również będzie wynosiła nie mniej niż 3000 zł. Poza tym usunięcie punktów karnych będzie uzależnione od opłacenia mandatu karnego. To jest raz. A druga sprawa jest taka, że punkty będą się kasować dopiero po upływie 2 lat. Kolejna ważna rzecz dla kierujących pojazdami ciężarowymi. W przypadku ingerencji w tachograf cyfrowy taki kierujący będzie miał odebrane prawo jazdy na 3 miesiące. Na naszych drogach pojawiają się kierujący, którzy nie mają uprawnień w ogóle.
I w takim przypadku, w przypadku ujawnienia takiego kierującego, tutaj kwota mandatu nie może być niższa niż 1000 zł. I tak samo jak poprzednio, jeżeli w ciągu 2 lat takie wykroczenie osoba popełni ponownie, ta kwota mandatu nie może być niższa niż 2000. I kolejny element związany z alkoholem, że tutaj w przypadku kierowania pojazdem po użyciu alkoholu kwota grzywny nie może być mniejsza niż 2,5 tysiąca złotych, a w przypadku kierowania pojazdem innym niż mechanicznym, na przykład rowerem, ta kwota mandatu nie może być niższa niż 1000 złotych.
Na zakończenie myślę, że to jest dobry moment, szanowni państwo, żeby wspólnie tu z panem naczelnikiem zaapelować o to, żebyście byli rozważni, żebyście dali szansę po prostu normalnie żyć i korzystać z dróg innym. Pamiętajcie, że jazda na podwójnym gazie przeważnie kończy się tragicznie, panie naczelniku.
Tak jak pan powiedział, apelujemy o rozsądek, o rozwagę, tak żebyśmy mogli bezpiecznie dojechać do celu.
Warto o tym pamiętać. Tak mi się wydaje, że średnio na polskich drogach rocznie ginie ponad 2,5 tysiąca ludzi, o czym mówił pan naczelnik. Państwa gościem był naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Powiatowej Komendy Policji w Sieradzu, pan Grzegorz Będkowski. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.